Upalna pogoda i lekki wiatr niosący się od gór towarzyszyły tegorocznemu jarmarkowi świętokrzyskiemu, który już po raz siódmy odbył się u stóp klasztoru Ojców Oblatów na Świętym Krzyżu. Uroczystość rozpoczęła się tradycyjnie od mszy świętej. W homilii ojciec Zygfryd Wiecha, superior klasztoru Ojców Oblatów, nawiązał do początków chrześcijaństwa na naszych ziemiach. Gośćmi tegorocznego jarmarku byli starosta kielecki Zdzisław Żałka, wicestarosta Zenon Janus, członkowie zarządu powiatu Bogdan Gierada i Michał Godowski, sekretarz powiatu Barbara Piwnik, radni powiatowi Danuta Żebrowska, Kazimierz Bielecki oraz Andrzej Michalski. Imprezę swoją obecnością uświetnili wicemarszałek województwa Grzegorz Świercz i członek zarządu województwa Piotr Żołądek. Występy oklaskiwali także wójtowie Bielin, Sławomir Kopacz i gminy Nowa Słupia Wiesław Gałka oraz samorządowcy z obu tych gmin. Był także dyrektor Wojewódzkiego Domu Kultury w Kielcach Jarosław Machnicki.
Szanowni Państwo, pragnę wszystkich Państwa bardzo serdecznie powitać w tym wspaniałym miejscu. Niebiosa nas obdarowały wspaniałą pogodą. Jestem zatem przekonany, że ten dzień będzie spędzony tutaj naprawdę bardzo wspaniale i będziecie mieli Państwo okazję przeżywać niesamowite wrażenia artystyczne. Chcemy, aby tutaj na Święty Krzyż przyjeżdżało jak najwięcej turystów, jak najwięcej pielgrzymów. Stąd też jestem przekonany, że to dzisiejsze widowisko będzie takim promocyjnym elementem, który spowoduje, iż te osoby będą chętniej tutaj przyjeżdżać i, i chętnie tutaj yy, przychodzić i spędzać czas. Pragnę podziękować ja również w imieniu własnym, w imieniu zarządu starostwa za wszystkim tym, którzy przyczynili się do przygotowania tej imprezy. Było to naprawdę duże grono osób. W sposób szczególny chcę podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu na czele z panem marszałkiem Jarubasem. Dzięki temu wsparciu z programu Rozwoju Obszarów Wiejskich to widowisko może być zrealizowane w takim właśnie wymiarze.
Starosta Zdzisław Żałka zaprosił wszystkich na widowisko Śpiewaj nam Świętokrzyska duszo, przygotowane przez Piotra Kubę Kubowicza i Marzenę Michałowską-Kowalik. Widowisko powstało w oparciu o teksty i muzykę świętokrzyskich twórców Jana Geislera i Mieczysława Józefa Sali. Uczestniczyło w nim ponad stu osiemdziesięciu artystów amatorów z gminy Bieliny i Nowa Słupia, a także zespół pieśni i tańca Kielce. To był barwny, pełen śpiewu i tańca spektakl, który zaskakiwał zmiennymi nastrojami, od skocznych oberków po ckliwe kołysanki.
Zachwytów nad niezwykłością naszej świętokrzyskiej ziemi było w widowisku wiele, a wszystko to za sprawą wspaniałych wykonawców Echa Łysicy, chóru Towarzystwa Przyjaciół Bielin Sabaton, Małych Bielinianek, Jodełek, Kapeli Bielińskiej, Chełmowianek, Świętokrzyskich Diablików oraz zespołu pieśni i tańca Kielce. Wykonawcom towarzyszyli Michał Półtorak na skrzypcach, Paweł Kuźmicz gitara basowa, Łukasz Mazur instrumenty klawiszowe, Piotr Goworek gitara, Kuba Mazur na instrumentach perkusyjnych i Grzegorz Michta na akordeonie. Prezentacja naszego dziedzictwa kulturowego na jarmarku była możliwa dzięki wsparciu środków z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Szanowni Państwo, dzisiaj wspólnie ze starostwem powiatowym, z gminami zabieramy Państwa w górę strumienia czasu do wspaniałej tradycji jarmarków świętokrzyskich. To tam tworzono pewne zalążki postaw obywatelskich, tych prostych, budowania prostych wspólnot. To było piękne doświadczenie budowania społeczeństwa obywatelskiego. Myślę, że ta pewna tradycja również przekłada się na współczesność, bo czymże jest współczesny świat, jak wielkim, wielkim jarmarkiem, w którym wymieniamy myśli, wymieniamy technologie, wymieniamy, wymieniamy również swój dorobek intelektualny. Cieszę się, że dzisiaj możemy Państwu zaprezentować to, co było tak charakterystyczne i niezwykłe dla naszego wspaniałego regionu tu u podnóża Świętego Krzyża, w sercu Polski, kiedy tutaj w tej tradycji jarmarcznej, budowanej na głębokich fundamentach tej życiowej pokory, tworzyliśmy podwaliny pewnego rozwoju gospodarczego, którego dzisiaj jesteśmy świadkiem i możemy to obserwować. I cieszę się ze słów księdza superiora, który powiedział, że nasze województwo ma właściwą dynamikę, właściwy rozwój i właściwe kierunki. I można to mierzyć w różny sposób, poprzez ten pryzmat materialny, ale również poprzez pryzmat duchowy. I ta dbałość o tradycję, którą dzisiaj jesteśmy świadkami, świadczy również o tym, że jesteśmy dojrzałym, doświadczonym i odpowiedzialnym samorządem województwa i taki trend należy utrzymać, abyśmy nie zapominali o tym, że tradycję należy odkrywać, tradycję należy pielęgnować, tradycję należy utrwalać.
Po zakończeniu widowiska w klimaty baletu, tańca jazzowego i hip-hopu wprowadził wszystkich Kielecki Teatr Tańca z fragmentami spektaklu Tranzyt Wenus.
Potem Stanisław Bzymek i Jan Buczek z humorem i swadą zaprezentowali obyczaj dobijania targu. Kielecki Ochotniczy Szwadron Kawalerii imienia trzynastego Pułku Ułanów Wileńskich porwał do zabawy dzieciaki. Najpierw były pokazy rycerskie, potem śmiechu było co niemiara, bo i trzeba było przeciąć mieczem kapustę, przeciągnąć linę i kręcić się w kółko, tak by nie stracić równowagi. Na gości, którzy tłumnie przybyli na Święty Krzyż, czekały nie tylko występy artystyczne. Były także stoiska ze specjałami kuchni regionalnej i rękodziełem artystycznym.
Kto jest chętny?
Gwiazdą wieczoru był zespół Bratanki, który poderwał publiczność do tańca. Wokalistka grupy, pochodząca z Kakonina Agnieszka Dyk, wspominała swoje początki w zespole Chichoty i wypatrywała wśród publiczności znajomych twarzy.
Gdzież ten, którego czekam tak, że mi tchu aż w piersiach brak? Gdzież ten, co obieca mi miłość do ostatnich dni? Gdzież ten, co go czekam tak, że mi tchu aż w piersiach brak? Gdzież ten, co obieca mi miłość do ostatnich dni? Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu. Gdzie ten, który powie mi, że do końca swoich dni, że do ostatniego tchu będę całym życiem mu.